Dzisiaj mam dla Was osiem sposobów, jak powiedzieć, że ktoś się z kimś całował językiem. Pierwsze określenie jest to make out with someone albo making out. Na przykład, hey, did you see John last night? He was making out with that girl all night. I to jest czasownik. To make out with someone. I to jest chyba najczęściej używany sposób, żeby powiedzieć, że ktoś się z kimś całował językiem. Ale z ciekawości, jak to się mówi po polsku, bo nie jestem pewny, czy jest takie słowo? Drugie określenie to jest French kiss. I chyba raczej to też będzie czasownik, to znaczy to French kiss someone. Ale myślę, że ogólnie dorośli tego nie mówią. Myślę, że raczej dzieci to mówią. Na przykład they were French kissing all night. Ale tak jak mówiłem, ja osobiście bym nigdy nie powiedział French kiss i myślę, że żaden dorosły tak nie powiedział. Byśmy po prostu powiedzieli making out. He made out with her. She made out with him. Też można po prostu powiedzieć tongue kissing. To tongue kiss someone. I tongue kiss się używa chyba mniej niż make out, ale na pewno częściej niż French kiss, jak jesteś dorosły oczywiście. Na przykład można powiedzieć, oh, she kissed him. I ktoś by powiedział, what do you mean? Like, she tongue kissed him? Or she just kissed him? Albo she kissed him with tongue. Też można powiedzieć swapping spit, ale oczywiście to jest bardziej takie śmieszne albo zabawne. To swap znaczy, żeby się wymienić. To swap spit, spit to jest ślina, so to swap spit znaczy, żeby się wymienić śliną z kimś. Na przykład może ktoś by powiedział, hey, do you think they like each other? I on by powiedział, yeah, definitely. They were swapping spit all last night. Też jest takie określenie jak to play tonsil hockey. I hockey chyba wiecie, to jest hokej, ale tonsils to są migdałki, że tak jak mamy tutaj migdałki gdzie, ja nie wiem gdzie dokładnie, tutaj gdzieś, wiesz, mamy migdałki, to są tonsils i możesz powiedzieć they were playing tonsil hockey. Ale oczywiście to też, <laughs> pewnie się możesz się domyśleć, że to też jest takie zabawne i głupie i um, na, na pewno byś tak powiedział, że jakbyś, jakbyś się kogoś trochę tak śmiał albo nabijał. Na przykład, hey, where's John? I don't know, he's probably playing tonsil hockey with that one chick. I jakbyś nie wiedział, chick to jest tak jak laska. Też można powiedzieć sucking face albo to suck face. <laughs> To jest bardzo głupie, to też jest głupie. To suck to znaczy, żeby, żeby ssać i face to jest twarz. Na przykład, they were sucking face for two hours last night. I to znaczy, że oni się całowali. Albo oni ssali swoje twarze. Też można powiedzieć tongue wrestling. Tongue oczywiście jest język. Wrestling to są zapasy.
To chyba to ma sens. Tongue wrestling. They were tongue wrestling all day yesterday. I ostatnie określenie jest first base. Albo może to get to first base. I to jest związane z baseball. Jak masz baseball, oczywiście to jest sport i tak uderzasz tą piłkę z tym kijem i są trzy bases. Tutaj mam dla was zdjęcie, jak to wygląda, i zaczynasz na ten home plate i uderzysz tą piłkę i tak biegniesz do, do, do first base, potem second base, potem third base i jak trafisz, jak wrócisz z powrotem do home plate albo home base, to tylko wtedy dostajesz punkt. I przez to, że baseball jest no, ważna część amerykańskiej kultury, my używamy te bases, żeby określić różne etapy e, jakiegoś związku intymnego. Chyba tak się mówi. Intymnego? So in that case, getting to first base znaczy, żeby się z kimś całować. Getting to second base znaczy, że hmm, dotykaliście się, ale nadal mieliście ubrania. To w takim razie third base jest, jak już jesteście na nago i się dotykacie na nago. I to jest third base i home run to jest, to znaczy, wiesz, bo to jest tak, że idziesz first base, second base, third base i jak już trafisz home, to to się nazywa home run. I ten home run jest taki ważny, bo wtedy wygrywasz tą grę albo po prostu zdobywasz punkt. To w takim razie home run to jest jak, you know, uprawiasz seks. I dlatego to get to first base jest, żeby się całować, ale myślę, że ogólnie dzieci używają te bases. Może dorosły człowiek by powiedział second base albo third base, ale nie sądzę, że jakiś dorosły facet by powiedział tak: "Oh yeah, we got to first base." Tak jak, okej, się całowaliście? Tak cool, bro. Wtedy on by po prostu powiedział: "We made out." Bo oczywiście make out to jest teraz, ale w przeszłości made out. We made out. We're going to make out later. I to wszystko. Daj znać, czy już o tym wiedziałeś uh, <laughs> i jak to się mówi po polsku, bo uh, pewnie macie różne słowa slangowe, które ja nie znam. I oczywiście też podziel się tym filmikiem z waszymi znajomymi. Może z twoją rodziną? E, nie wiem. I ogólnie dzięki, że oglądasz mój kanał. To zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.